Witajcie, drodzy subskrybenci i sympatycy tego kanału, który z Bożej łaski dał mi Pan na YouTubie, Słowa Wiary. Chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia z okazji tych świąt, które są przed nami. Zmartwychwstania naszego Pana Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I kiedy myślę, myślę o tych świętach, jest moim, jest moim takim pragnieniem, żeby nie tylko ludzie wierzący w Jezusa Chrystusa, ale też ludzie, którzy jeszcze w Niego nie wierzą, mogli poprzez nasze świadectwo, mogli poznać tą cudowną, słodką osobę, która umarła za nas po to, żeby nas pojednać z Bogiem Ojcem. Wiecie, kiedy myślę, myślę o śmierci, o, o dziele krzyża i o tym, co Bóg Ojciec dla nas zrobił poprzez swego Syna, to zawsze to sprowadza mnie do wyrazu takiej wdzięczności za to wszystko i jednocześnie takiej, no można by powiedzieć, bardzo wielkiej wdzięczności, bo gdyby nie to, no to, to nasze przeznaczenie byłoby straszne na wieki. Życzę Wam w czasie tych świąt, żebyście nie tylko mieli dobry czas z Waszymi rodzinami, z bliskimi, z przyjaciółmi, ale także żebyście poświęcili troszeczkę czasu też na to, żeby rozważyć to dzieło krzyża, rozważyć mękę pańską i rozważyć to dzieło zmartwychwstania i to, że Jezus wstąpił na niebiosa i dzisiaj zasiada po prawicy Boga Ojca i my jako wierzący ludzie mamy dzisiaj przywilej uczestniczenia w Jego zwycięstwie nad, nad całym Królestwem Ciemności. Także życzę Wam z całego serca tej bliskości z Jezusem, większego poznania Jego, Jego dobroci, miłości, Jego mocy. I też chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy oglądają ten kanał, są subskrybentami i też za wasze, za wasze świadectwa, za wasze wpisy zachęcające, za wasze dziękczynienie, za wasze modlitwy, za wasze błogosławieństwa i także za wasze wsparcie finansowe, które czynicie na tą służbę. Jestem Bogu bardzo za to wdzięczny i dzięki temu ten kanał istnieje i, mo- i może, może funkcjonować dalej. Także serdecznie Was pozdrawiam i życzę Wam tego wszystkiego, co najlepsze od naszego Ojca w niebie poprzez dzieło krzyża w Duchu Świętym. Amen.